Szanowni Państwo! Nie minęło echo raportu Draghiego, a Komisja Europejska szykuje kolejny gwóźdź do trumny Europy. Wasz plan rewolucji budżetowej w kolejnej perspektywie finansowej jest dokładnie przeciwieństwem tego, co Unia Europejska powinna teraz robić. I to powinno być przedmiotem posiedzenia Rady Europejskiej. Centralizacja unijnej polityki spójności, likwidacja polityki regionalnej, uzależnienie podziału środków budżetowych od kwestii związanych z równością płci czy promowania rolnictwa ekologicznego jest kolejną bezczelną próbą wprowadzenia totalizmu, wprowadzenia gospodarki centralnie planowanej w imię waszych chorych ideologii. Przestańcie łamać traktaty, przestańcie wtrącać się w kompetencje rządów państw narodowych. Szefowa Komisji Europejskiej chce finansowym szantażem poddać rządy narodowe. Chce tylnymi drzwiami wprowadzić polityki nieakceptowalne przez większość Europejczyków. Nie ma na to zgody patriotów. Stop dyktaturze von der Leyen.